Siemka.pl, cześć wam wszystkim. Dzisiaj kolejny filmik z serii Wasze Bitwy. Dzisiaj gościmy gracza Piotek33, który gra czołgiem KW3, mapa Ruinberg i szansa na wygraną 57% według XVM-a. Piotek jest na top tierach wrzucony. Kiedyś dawno temu bardzo był u mnie też ten czołg KW3 i zamierzam się właśnie z zamiarem odkupienia tego czołgu, bo fajnie mi się grało. Ciekawy czołg. I właśnie mam zamiar sobie go kupić, odkupić, tylko na razie jakoś są inne czołgi właśnie do zrobienia, które trzeba. Dobra. Tryb bitwy to jest bitwa standardowa. Piotek jedzie od razu tutaj w kierunku tego kościoła. 59-16, spotter od przeciwników się pokazał, czyli przeciwnicy znają już niektóre pozycje nasze z naszej drużyny. T2 i Light już skończył i został zniszczony przez naszego. Bardzo wkurza mnie takie zachowanie. Nie wiem, dlaczego tak zawsze robią, że niszczą, bo co, bo niższy tier w Plutonie to już go trzeba zniszczyć. No wiecie co, zawsze mógłby coś pomóc, choćby wyspotować, pokazać pozycję wroga. Tak się nie robi, nie powinno się tak robić. Dobra, tutaj mamy KW85 i ISA 2 i AT8. No AT8 jest takim paskudnym przeciwnikiem, jak wiemy. Tu jednak trzeba strzelać po tych weak spotach. Piotek się teraz tutaj ładnie kątuje i z dwójeczka ładnie oberwał. Następny, drugi rykoszet. Ten AT8 tutaj wyjeżdża bardzo, bardzo ostro na Piotrka. Prawdopodobnie skończy, nie, nie skończy. Teraz ładuje. Zobaczcie, jak KW3 ładnie odbija wszystkie strzały. Piotek na razie olewa tą AT8, bo widzi, że ona mu krzywdy nie robi. I z dwójeczka już jest na ogryzku. Piotek ma pierwszego fraga już zaliczonego. 1176 uszkodzeń. I teraz prawdopodobnie KW3 też się pokazała. Ładnie zarobiła za 397.
O, tutaj mamy T1 Heavy, który nie patrzy na Piotrka. Teraz E25 przyczajony gdzieś tam oddał strzał, zabierając 134 HP Piotrkowi. To na razie mamy taką typową przepychankę. Następny rykoszet, zobaczcie. Dopiero raz przebił się E25. Powiem wam tak, że ten film to chyba mnie bardziej zmobilizuje do kupienia tej KW trójki z powrotem. Bo tak się tutaj teraz przyglądam, to już nie pamiętam, jak się nim grało, ale dosyć ciekawy jest czołg faktycznie, bardzo ładnie można się tutaj przykontować. I zobaczcie, 2151 obrażeń już mamy, 3061 WN8 i 1514 efektywności. Tutaj KW85 i KW3 cofają się, bo widzą, że nie mają szans z Piotrkiem. Na tej jedynce poszedł rykoszet w tej chwili, ale prawdopodobnie teraz powinno to ładnie wejść, ten strzał. Tak mi się wydawało właśnie, razem z fragiem wszedł ten strzał. 9 do 8, przewaga dla nas. Bitwa jest dosyć wyrównana. O, pokazała się artyleria na jeden strzał. <laughs> Właśnie. Czwarty frag zaliczony. I teraz KW3 się przebija, ale prawdopodobnie to był jej ostatni strzał. Oczywiście piąty frag. I został E25, Dickermax i jedna artyleria. Tutaj Piotrek prosi, żeby właśnie pozwolili mu jeszcze jednego wykończyć przeciwnika. No chodzi pewnie o specjalistę. A jak znam życie, to jak nie zginą, to nie posłuchają po prostu Piotrka i będą sobie zabijać, bo to są właśnie randomki. Gdzieś tu jeszcze jest ta arta, jest szansa właśnie zdobyć tego specjalistę na arcie i właśnie się pokazała artyleria, ładnie stoi, nie widzi Piotrka. Jeden strzał i nie ma artylerii, mamy specjalistę.
I co tu jeszcze widzimy? Dicker Max ładnie wystawiony. Właśnie zginął. Został tylko E25 u przeciwnika. Zobaczmy sobie 3379 obrażeń widocznych, 6353 WN8 i 3092 efektywności. I 13 strzałów zablokowanych na łączną sumę 2910 damage'a. Koniec powtóreczki. Widzieliście, bardzo fajnie się KW3 gra. Polecam ten czołg. Też mam sobie go zamiar odkupić. Ok, przejdźmy do wyników. I tak, jesteśmy na wynikach. Co widzimy? 3379 uszkodzeń, 6 fragów, 1395 czystego expa. Także bardzo fajny wynik. 16 strzałów oddanych, 15 w celu. Teraz tak. Przyjętych, zobaczcie, 23 strzały przyjęte, z czego 21 zrykoszetowało i tylko 2 się wbiły, czyli ten jeden od E25, jeden od KW3. 1,22 km przejechane. As pancerny. Tutaj ta zimna krew, bodajże tak to się nazywa. Stalowa ściana, duży kaliber i Top Gun. 61, całkiem nieźle nawet. Kurczę, kasy zarabia ten KW3. 61 tysięcy, 2092 doświadczenia. Okej, także widzieliście, fajna, dosyć ciekawa bitwa. Na razie, cześć.